Wleciał właśnie, widzowie, mój nowy filmik z moim bratem Dominikiem na mojego YouTube'a. Na YouTubie się nazywam Bartosz Nikiel, Nickiel możecie napisać. Zobaczcie filmik, zalajkujcie, polubcie, udostępnijcie, dajcie suba i ocencie ogólnie. Mam nadzieję, że wam się ogólnie spodoba, ale materiał jest i sam film w sobie mega taki mocny, moim zdaniem ogólnie. Nie jest on zbyt przeznaczony dla dzieci, ale no sami zobaczycie, jak go obejrzycie, o co mi w ogóle wchodzi i biega. Więc zapraszam do zalajkowania, polubienia, udostępnienia i do subskrypcji mojego kanału na YouTubie. To w sumie będzie wszystko. Jak macie pytania albo coś w sprawie treningów, ćwiczeń lub coś podobnego, proszę skomentować na dole. Ja z miłą chęcią odpowiem na wasze komentarze wszystkie. I do następnego.